Dzisiaj w poniedziałek, dzień technologiczny. Niestety baseny są zamknięte do godziny 18. Trwa sprzątanie i niestety dostać się nie można. Natomiast tutaj w tej chwili widać przejrzystość i klarowność tej wody. Ona ma lekko zielonkawy kolor, tak jak w Chorwacji na przykład, ponieważ tutaj jest to kamieniołom o skałach wapiennych i on daje takie właśnie zabarwienie. Plaża jest pusta, a my idziemy się kąpać. Tu mamy jakieś żaglówka nawet jest, zobacz. I jakieś łódeczki, ale to chyba ratownicze z WOPR-u.
Ty, a patrz, tam coś pływa.
No.
O, ryba, widziałeś to?
Ryba.
Tam w słońcu.
Tak. No.
Ale ładnie.
Ciekawe, czy to będzie bardzo zaniedbane po sezonie, czy jednak będą dbać o porządek. No, tak to wygląda. Niestety tutaj kolor, mimo wczesnego poranka, nie wiem, czy widać, jakie jest zabarwienie tej wody. O, Azor.
Jest. Azor,
Azor już korzysta. Dobra. No to pa.
Golden Retriever jak zwykle.